Witam wszystkich. Troszkę wieje dzisiaj, ale yy, jest dobry dzień na rozsiewanie wapna, bo na weekend nadają jakiś deszczyk, a muszę rozsiać wapno na kukurydzę. No i po części też na nową dzierżawę z jęczmieniem, bo jęczmień lubi, yy, lubi, lubi wapno, lubi, nie lubi kwaśnej ziemi, yy, żeby rosnąć. Opryskiwacz, jak już widzieliście, jak już widzieliście, fajnie się spisuje. Tylko muszę do tego czujnika jeszcze zaglądnąć. Koła. Nie wiem, może indukcyjny założę. Jak będzie pasowało. Eee, no i tak. Fajnie, powiem wam, w tym tuneliku, w cieniu można przyjemnie wsiąść do ładowarki nienagrzanej. Eee, ogólnie to no zamysł był taki właśnie, żeby chronić te maszyny i od deszczu, i od słońca. Jak wiecie, słońce niszczy plastiki, opony, no i farba wyblaka też. Tapicerka, wszystko dostaje. Będę rozsiewał wapno polcalc. Zaraz przejdziemy, zobaczymy, jak ono wygląda. Dobra, zaraz zobaczymy, jak to, jak to wapno wygląda. Tak wygląda. Granulki takie drobne. Weźmiemy, rozdusimy. Dobra, wezmę sobie na, na głowę, na y, kamerę na głowę, bo tu telefon, tu <laughs> pies czeka. Yy, patrzcie, jakie wapno. Yy, wysoko reaktywny nawóz granulowany. No to jeszcze jakaś jest tabelka, ile to tego wysiewać. Ile to tego wysiewać na, yy, na hektar. Na kukurydzę, na kukurydzę, gdzie jest kukurydza? Kukurydza, kukurydza, kukurydza. O, tu jest. Yy, stopień wrażliwości na niedobiór bardzo wysoki. Od pięciuset do tysiąca kilogramów. Od żniw do późnej jesieni i wiosną w fazie yy, wzrostu. Dobra, to mam chyba ustawione na czterysta kilogramów, więc yy, tak będę wysiewał. Yy, tak będę wysiewał.
Zresztą zobaczymy, jak tam się będzie to wysiewało. Wezmę dwie i pół tony. Tyle wezmę, będę mógł wziąć najwięcej. Yy, trzy tony. Kurczę, teraz dołożony mam obciążnik, może, może trzy tony spróbujemy wsypać. Dobra, jeszcze o tutaj w cieniu może będzie lepiej. Yy, produkt wapno-węglanowe, granulowane. Skład dziewięćdziesiąt trzy do dziewięćdziesięciu ośmiu procent węglan wapnia. Zawartość mikroelementów i wody, wilgotność siedem procent, reaktywność sto procent, wapń całkowity trzydzieści siedem do trzydziestu dziewięciu procent, liczba zobojętnienia pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć, granulacja dwa do ośmiu. O, fajnie, że tu jest granulacja na, napisana, to będę mógł sobie sprawdzić, może z, w komputerze wpisać. P H, Big Bag. No i podoba mi się to, że, że jest e, worek przyczepiony <laughs> u góry i nie, nie powinien spaść podczas wysypywania. No i to mi się podoba, że worki zostają w worku. Folia zostaje w worku, bo jest przyczepiona. To mi się podoba. No zobaczymy, czy trzy tony wejdzie. Nie no, wejdzie na pewno trzy tony. Żadnej granulki, żadnej grudy nie ma. No i prochu nie ma. Zobaczymy teraz trzy tony, ile to będzie. Czy się zmieści? Jeszcze trzy tony. E, na pewno się zmieści. Jeszcze trzy tony nie sypałem. Ten rozsiewacz. O wow. Trzy tony. Kurde, granulacje jak polifoska. Mączka.
Już mam ten nożyk tępy. No, zaraz mi się przysypie. Jeszcze trafiłem na ten, na łączenie tego. No, a mówicie, że u nas lokalnie nie robię zakupów. O, czujnik. U chłopaków tutaj w Techmleku kupiłem, zamówili mi. Wczoraj zamówił, dzisiaj jest, zawaliście. Patrzcie, nawet to wapno, yy, nawet to wapno jest w aplikacji Kuna na Austrię, Polkalk trzeciej generacji i na P L też jest Polkalk trzeciej generacji dziewięćdziesiąt osiem C A O jeden przecinek trzydzieści trzy kilograma. No i to będę, to będę rozsiewał, o. I tu mamy jakie zastosować ustawienia. Yy, o, w aplikacji musimy wpisać krzywa regulacji M jeden kropka dwadzieścia cztery. Super. A tu moja fasolka. Cieszy oko. Ładne wschody, piękne. Bardzo ładne. Coś pięknego. Bezorkowo. A zaraz zobaczymy kukurydzę. Oj, dostała troszeczkę em, przymrozkiem. Zobaczcie, żółta jest. Zobaczymy jak wilgoć. No bezorkowo. Wilgoć jest, widzicie? Jest wilgoć. E, ale deszczyk by się przydał na, na to wapno. Tutaj coś podgryzło. No i trzeba by było się też chwastami zająć. No i rozsiewamy. czterysta kilogramów na hektar. Yy, tak celuję w pięćset, ale mówię ustawię czterysta, bo może więcej wysie-, wysiać. Jednym kołem celuję między rządkami, a drugim jadę po rządku, bo tak samo będę pryskał od chwastu, ale on później, yy, później przy koszeniu to ciężko znaleźć, który to rządek był rozjechany. Oj, tam widać trochę, ale nie jest, nie ma tragedii, nie?
Wiatr jest w tamtą stronę, więc tego brzeżnego rozsiewu nie włączałem. Jak tam trochę do sąsiada poleci, to nic się nie stanie. To też spod kół się kurzy. Bo już taka wierzchnia warstwa, tutaj taka słabsza gleba jest. Wierzchnia warstwa się trochę wyschła. O. O. I tutaj, którym mamy jechać? O, tym chyba. O, tak jak, o, tak jak jechałem, tutaj już ślady są, R S M jak rozlewałem. E, za wiele się nie kurzy. Dobrze, że nie na mieszkania tam. <laughs> Tutaj czy, czy gaz mamy w podłogę, czy gaz mamy troszeczkę, to obroty są jednakowe. Akurat na ten nawóz aplikacja podpowiadała mi, żeby ustawić osiemset obrotów na minutę tarcz eee, i brzeżne pięćset. Ale mówię, tutaj nawet nie włączam brzeżnego, bo tam trochę do sąsiada poleci, to nic się nie stanie, aby dobrze do miedzy do, do, doleciało. Patrzcie, jak ładnie leży, czterysta kilogramów na hektar. Zobaczymy, ale no mówię, chyba zmienię, bo nie chciało mi się, trochę mi się śpieszy, nie chciało mi się zmieniać dwadzieścia jeden łopatek. Ale widzę, że dolatuje, dolatuje, ale już mniej. Zaraz może spróbuję zmienić.
Ale zobaczcie, jaka, y, jaki ten siewnik ma precyzję. Jestem naprawdę pod wrażeniem. Lepszej reklamy dla siewnika tutaj chyba nie można było zrobić. A siewnik do sprzedania. I już wiem teraz, jaki siewnik najlepszy do fasoli. O, a tak wygląda kukurydza tutaj na tej piaskowni. Znaczy, wy oczywiście i tak twierdzicie, że to nie jest piach. No może to nie jest piach, dobra, może to nie jest piach. Ale fakt faktem to wszystko było wybrane i na drogę, na podsypkę, więc, więc to nie jest gleba uprawna taka. Ale doprowadzimy do porządku. Trochę wapna, yy, kukurydza, yy, polifoska za każdym razem pod kukurydzę, więc coś tam z tego może wyciągniemy w końcu. Eee, dobra. Pokazuje, że zostało mi jakieś tysiąc trzysta kilogramów. No może tak jest. Teraz łapię obroty.
osiemset. Jest. Dobra, zaczynamy. Jak, jak jechałem na D cztery, nie wiem ile na godzinę, bo już nie patrzyłem, tak mnie telepało, to otwarcie miałem na pięćset. To jeszcze nie było do końca otwarte. <laughs> Czekajcie, tutaj jedno, jedną stronę sobie zamknę tutaj. O. Zobaczymy. Tutaj będzie trochę równiej. O, o, nie wiem czy równiej, no trochę może. Chociaż nie jest równiej, bo nie jest równiej, bo ja tutaj też nie uprawiałem, nie doprawiałem, tylko zasiałem w... O, teraz otwarcie jest na trzysta, a jadę trzynaście na godzinę. To na połowę, nie, nawet jeszcze też nie na połowę. Nie doprawiałem, tylko tutaj agroliftem jest uprawione i tak zasiana kukurydza. E, dobra, tutaj sobie też zamknę jedną stronę. Dobra. Jedną stroną obsiejemy. Jedną stroną obsiejemy. Ta kukurydza mała, to jeszcze i nic nie będzie. Dobra, dorzucamy drugą. Jest. I lecimy. Trochę zakładki, ale to nic. Oj, to się nie da ile? osiemnaście, no to dwadzieścia na godzinę. Jechałem wtedy. Teraz trzysta pięćdziesiąt. O. Tam zagrzązłem. <laughs> Kurde, obciążenie duże mocno z przodu, a już tam pusto się robi w rozsiewaczu i bardzo się źle jedzie. Dobra, tutaj jeszcze dociągnę. No. Dobra. Niby dziewięćset trzydzieści kilogramów zostało z tych obliczeń. Zaraz jeszcze zobaczymy. I w sumie na tym zakończymy. Ja jeszcze doładuję i pojadę później. Nie wiem, jeszcze pomyślę na jakie kawałki. Na jęczmień jeszcze, na dzierżawę nową chyba. Kręci się? Nie, już się nie kręci. Kurde, to się wspiąć to...
O! No, tak może być. Tak może być z dziewięćset coś, bo... Bo, bo, bo nawet jest tam, jakby to wyrównać, dziewięćset jest, jakby to wyrównać, to może jest dziewięćset kilogramów. Dobra. Było na tyle. Dobra, gdzieś jest podwójna, ale też ładnie, yy, ładnie sieje, nie ma nigdzie podwójnej. O, tu jest taka. Zobaczymy, jak ona... A, i urwała się, no. A, dosyć głęboko, ale też jest wilgoć. Też jest wilgoć, ale to... Dobrze jest, ale deszcz by się przydał na to wapno. Dobra, trzymajcie się, na razie, cześć.